Wrocław ma takie dwie ogromne legendy związane z drugą wojną światową. Jedną jest podziemny Wrocław, a drugą jest tak zwane złoto Wrocławia, czyli sześć ton złota, które rzekomo wyjechały stąd pod koniec wojny gdzieś w kierunku Karkonoszy. Teraz coraz częściej wśród eksploratorów, wśród badaczy mówi się, że legenda złota Wrocławia została po prostu wymyślona. I kto wie, czy część legendy o podziemnym Wrocławiu również nie została w jakiś sposób skonfabulowana przez osoby, którym zależało na pozyskiwaniu informacji na przykład o niewielkich depozytach czy depozytach większych, które tutaj instytucje państwowe gdzieś usiłowały ukrywać, bądź miejscowa ludność. Do czasów drugiej wojny światowej powstało tu czterysta różnego rodzaju budowli podziemnych, schronów i różnych innych tajemniczych bardzo miejsc, których przeznaczenia do dzisiaj jeszcze nie znamy. Źródła informacji dotyczących tych wielkich schronów, podziemi, tuneli, podziemnych szpitali pochodzą głównie od ludzi, którzy przyjechali tu po wojnie, którzy mieli kontakt z autochtonami i których relacje zostały zebrane. Najbardziej intrygujące były listy dotyczące obecnego wzgórza partyzantów, bowiem w latach czterdziestych dwudziestego wieku znalazł się świadek, który twierdził, że pod tym wzgórzem został ukryty jakiś spory depozyt w pomieszczeniach, do których w tej chwili nie ma dostępu. Tą sprawą zajęła się podobno wtedy milicja i do niej też trafiły wszystkie związane tą sprawą listy. Dokumenty to za dużo powiedziane, były to jakieś relacje, zeznania i tak dalej. I te dokumenty po prostu zniknęły.
Bunkier pod wzgórzem partyzantów. Przedostatnia siedziba dowódców Festung Breslau. To, co znajdowało się pod wzgórzem, owiane było ścisłą tajemnicą. Generał Niehoff, jeden z ostatnich komendantów twierdzy, nawet w wydanym po wojnie pamiętniku unika szczegółowych informacji na ten temat. Według świadków do wzgórza wjeżdżały tajemnicze konwoje, które nigdy już potem nie opuściły siedziby dowództwa. Po wojnie w pomieszczeniach niczego nie znaleziono. Pojawiły się więc głosy o sekretnych tunelach łączących wzgórze z pobliskim dworcem.
Podziemny Wrocław, betonowa pajęczyna, miasto pod miastem. Raczej jest to, ja tu mogę wyrazić tylko swoje osobiste zdanie. Podziemnego Wrocławia chyba nie ma, chociaż ja bym chciał, żeby on był. Natomiast trudno wszystkie relacje wrocławskich, no nazwijmy ich świadkami, z tych pierwszych lat powojennych wrzucić do kosza. Że jak mówili, że chodzili tunelami, że wchodzili w jakieś dziury, że jakieś piwnice, przejścia. Tylko wydaje mi się, że to może być związane z wrocławską kanalizacją, bo ta wrocławska kanalizacja, ta stara kanalizacja z przełomu wieku, o której wspominają dwaj ostatni dowódcy twierdzy Wrocław, generałowie Alfen i Niehoff, jest rzeczywiście taka bardzo bogata i rozległa. Jest około siedemdziesięciu kilometrów korytarzy o przekroju trzy razy cztery metry, więc tam naprawdę mogłaby wjechać ciężarówka. Profesorowie Jońca i Konieczny w swojej książce Festung Breslau wspominają o jednym takim przypadku, że podobno właśnie z kanalizacji wyszła jakaś tam drużyna rosyjskich soldatów koło dworca Mikołajew, których wystrzelano, ale jednak do środka miasta dostali się przez kanalizację.
Zgodnie z rozkazem komendanta Festung Breslau Niehoffa, do obrony twierdzy wykorzystywano wszystkie dostępne przejścia podziemne, w tym kanalizację. Pod Wrocławiem ciągnie się ponad tysiąc sto kilometrów kanałów. Te, które posiadają średnicę umożliwiającą wejście dorosłego człowieka, mają łączną długość ponad trzystu kilometrów.
Te ogromne, legendarne obiekty, czyli wrocławskie metro, które rzekomo miało łączyć południową i północną część miasta, wielki tunel, który miał biec spod dworca głównego aż do Partynic wrocławskich. Nikt na nie nigdy nie trafił, aczkolwiek oczywiście trafiali się świadkowie, którzy twierdzili, że tam właśnie byli. Natomiast kiedy już y, przychodziło do jakiejś wizji lokalnej, nigdy nikomu nie udawało się tych miejsc znaleźć.
O ile pamiętam, to było lat temu prawie czterdzieści, dojechaliśmy do tego miejsca samochodem, gdzie tu jest obok posterunek policji. Tu było kiedyś punkt dodawania bagażu i tu weszliśmy do środka.
I tu gdzieś z tego miejsca wsiedliśmy w wózek i pojechaliśmy, nie wiem, lewo czy prawo, do windy. I tą windą zjechaliśmy chyba na dół. Szliśmy około dwudziestu metrów, doszliśmy do takiej włazu, jeszcze na dół zeszliśmy, parę schodków było, piechotą doszliśmy do takiej dużej, wielkiej bramy i ten właśnie ten kolejarz z pękiem klucznym tą bramę otworzył i weszliśmy do miejsca, gdzie takie białe kafelki, jak tu właśnie są widoczne, było wyłożone, parę metrów, schody i tam już stała woda. Widziałem napis antykwą napisane Hauptbahnhof, czyli dworzec główny, resztki wagoników, tak mi się wydawało, stojących na tym peronie i tory. A ta komora jest zamykana bramą taką metalową, otwieraną taką, taką jak w radiu, takimi...
Nie. Nigdzie, nigdzie tam nie ma bramy żadnej.
A może obok jakiś jest taki kawałek?
Nie ma. Chce pan tam wejść?
Nie, ja tam byłem...
Nie ma sprawy.
W siedemdziesiątym roku wchodziłem, tego nie pamiętam przecież to nie było tutaj, to było gdzieś... Może...
A co pan szuka?
Nie, wspomnieć szukam.
Wrocławski dziennikarz Marek Łaciak twierdzi, że w latach siedemdziesiątych w trakcie wizyty w Niemczech dostał od jednego z byłych mieszkańców Breslau projekt wrocławskiego metra, który przekazał ówczesnym władzom Wrocławia. Po planach ślad zaginął.
To, co ja pamiętam po bieży, to były raczej rysunki stacji metra, czyli stacji kolejowych, opisanych, powiem, bo nazwa Grabszyn, czyli Grabiszyn, no myślę, Salzplatz, na pewno był coś takiego. Natomiast nie było tak zwanych jak gdyby planów tak zwanych szczegółowych, skąd dokąd te linie metra szły. Natomiast ten Niemiec na podstawie mojej pisanej na <laughs> kawałku papieru yy, planu Wrocławia opisał mniej więcej, jak to metro szło. Wynikało z tego, że były dwie linie metra. One się krzyżowały tu właśnie pod dworcem i właśnie wtedy w siedemdziesiątym roku my byliśmy na jednym z poziomów.
Albert Speer, naczelny budowniczy trzeciej Rzeszy, w książce Die Neue Deutsche Baukunst z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku pisze, że Breslau ze względu na specyfikę gruntu nie nadaje się do budowy metra. Wątpliwości eksploratorów budzą jednak plany budowy metra, uchwalone przez Radę Miejską Breslau w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Oprócz metra wrocławski dworzec posiada jeszcze jedną legendę – podziemny szpital.
Dworzec posiada dość bardzo rozbudowany system wentylacyjny na zewnątrz, dość dużo chrap wentylacyjnych mogące świadczyć o tym, że pod samym dworcem znajduje się większy obiekt niż schron, który jest udostępniony na zasadzie pasażu handlowego obecnie. Potwierdzają to również relacje Niemców oraz ludzi, którzy twierdzą, że pod dworcem mogłoby się znajdować domniemana kolejka czy też szpital wojskowy. Pewna Niemka, która pracowała w szpitalu za dworcem głównym, bardzo się dziwiła, dlaczego ludność, która tu przybyła, nie korzystała ze szpitala znajdującego się pod albo przed dworcem głównym, ponieważ on był bardzo dobrze wyposażony.
Do dzisiaj nie ma żadnej informacji potwierdzającej, bądź też zaprzeczającej tezie istnienia tego szpitala.
Na dworcu pracę prowadzą kolejne pokolenia eksploratorów. Liczą na to, że odkryją wejście do legendarnego szpitala.
Na razie doszliśmy do jakiegoś pomieszczenia takiego, które do niego nie prowadzi, jakiegoś schowka chyba. Bo
Ale ta wilgoć jest zastanawiająca, tylko wilgoć.
Do szpitala żołnierze ranni w wyniku działań obronnych twierdzy mieli być zwożeni po specjalnej pochylni z jednego z peronów dworca odseparowanego od reszty, tak by nie narażać ludności cywilnej na widoki konających mężczyzn.
Jesteśmy w miejscu, gdzie najprawdopodobniej zaczęła się historia tuneli wrocławskich, w Piwnicy Świdnickiej. W początkach wieku szesnastego miasto wybudowało browar naprzeciwko piwnicy w kamienicy pod Złotym Dzbanem. I żeby ułatwić transport już beczek z gotowym piwem, wykonano taki tunel. Nie był on drążony metodą górniczą, tylko wykopano rów, wzniesiono sklepione pomieszczenie, wszystko to zasypano i tunel ten istnieje do dnia dzisiejszego. Niestety nie jest wykorzystywany jako połączenie między tymi dwoma kamienicami i nie można z tego zrobić trasy turystycznej, ale tym niemniej jest to miejsce trwale zapisane w historii Wrocławia, chociażby do niego odnosiła się zagadka chyba już osiemnastowieczna, w którym miejscu we Wrocławiu dwa wozy mogą przejechać jeden nad drugim. I to właśnie chodziło o to miejsce, o ten tunel, którym transportowano piwo. Wszyscy by chcieli, żeby Wrocław był połączony z Berlinem, prawda, takimi tunelami. Każdy zamek śląski ma połączenie z sąsiednim zamkiem, co też jest, też jest nieprawdą i wielokrotnie spotykałem się z ludźmi, którzy prowadzili mnie do wejścia do takiego tunelu. Okazywało się, że to jest niewielka jama, no tak, no bo dalej jest zasypane, prawda, i, i dalej dojść nie można. Te wszystkie legendy w znakomity sposób utrwalił Marek Krajewski w swojej książce, gdzie naprawdę no, inteligentni ludzie po lekturze Krajewskiego są przekonani, że te tunele naprawdę istniały, ale no, istnieją one w wyobraźni ludzi tylko i, i w pięknej beletrystyce.
W podziemne korytarze weszli przez szereg niewielkich hal fabrycznych, a potem długim, prostym tunelem oświetlonym brudno-żółtymi żarówkami. Druk z podpisem nowego komendanta twierdzy Niehofa otwierał wejście do podziemnego świata Breslau. Był mroczny i pełen kurzu, wzbijanego butami żołnierzy i kołami motocykli, które jeździły szerokimi tunelami i znikały w bocznych ulicach podziemia.
Podziemne korytarze są dokładnie pod ulicami. Zna pan Wrocław. Wszędzie pan trafi.
Tablice z napisami są wszędzie. Gorzej czasami z trafieniem do właściwej piwnicy, ale na szczęście całe podziemne miasto jest jeszcze w naszym władaniu.
Ruszyli przed siebie, świecąc pod nogi. Na sklepisku roiło się od pcheł, gdzieniegdzie zapiszczał szczur. Eberhard Mock oświetlał wnętrza piwnic i wchłaniał zapach kompotów wylewających się z rozbitych słoików, woń sfermentowanego wina i przegniłych worków.
Jeżeli chodzi o rzeczywisty podziemny Wrocław, w którym można się w jakiś sposób poruszać, to są izolowane piwnice. Niemcy, przygotowując się do oblężenia, które było nieuchronne, łączyli ze sobą piwnice specjalnie przebijanymi tunelami. Wyraźnie było widać, co zresztą stwierdziliśmy w budynku, dzisiejszym budynku prawa, gdzie prowadziliśmy badania w latach dziewięćdziesiątych, że dwa czy nawet trzy sąsiadujące ze sobą kamienice połączone zostały tunelem. Po prostu przebito ściany między piwnicami i wymurowano z cegieł tunel o bardzo stabilnej konstrukcji, czyli no, zabezpieczyli się, umożliwili sobie komunikację między piwnicami, inaczej niż to działo się w przypadku Powstania Warszawskiego, gdzie te przejścia trzeba było, prawda, wyrąbywać na bieżąco. Tutaj y, takie tunele istniały, ale jak wyglądała ich sieć, trudno powiedzieć. Ludzie bardzo chętnie zaglądają do rozmaitych dziur, które czasami ujawniają się w ziemi. I takie dziury, w cudzysłowiu, powstawały chociażby w momencie budowy fryderycjańskich fortyfikacji otaczających Wrocław, potężnych bastionów, gdzie znajdowały się różnego rodzaju kazamaty. Możemy takie obejrzeć na Wzgórzu Polskim.
Niszczejący dziś bastion ceglany na Wzgórzu Polskim jest przez wielu eksploratorów uznawany za wrota do podziemnego Wrocławia. Wykorzystywany podczas oblężenia twierdzy, musiał posiadać podziemny system połączeń z innymi bastionami i schronami.
Wysokie pomieszczenie, murowane wszystko.
Czyli mówię, że ta ściana być może jest do, doklejona tutaj.
Ta przed tobą. Tak, tak, bo za tą ścianą, jak się, jak się pójdziesz, jak pójdziesz na górę, tam jest takie drugie wejście i tam się schodzi potem i za tym jest pomieszczenie jeszcze jedno, takie zupełnie praktycznie całe zawalone za tą ścianą.
Zresztą tak to nawet wygląda trochę. Tu ktoś już próbował jakieś kiedyś odwierty chyba robić.
Na terenie Wielkiego Wrocławia wybudowano około stu pięćdziesięciu schronów o rozmaitych formach. Takimi klasycznymi przykładami mogą być schrony budowane na, czy istniejące do dzisiaj na placu Nowy Targi, na placu Solnym, które niby miały być połączone ze sobą. Na pewno ze sobą połączone nie były, bo mimo wojny służby konserwatorskie niemieckie bardzo skrupulatnie dokumentowały co, to, co się dzieje na terenie Starego Miasta i dysponujemy szczątkową dokumentacją, ale są fotografie, są rysunki wykazujące jednoznacznie, że one nigdy nie miały jakiegokolwiek połączenia.
We Wrocławiu bezpośrednio przed wojną wybudowano cztery schrony podziemne. Wszystkie zgodnie z projektami Richarda Konwiarza, głównego architekta Festung Breslau. Do dziś znana jest lokalizacja trzech z nich. Jednak nie wszystkie były wykorzystywane wyłącznie do celów obronnych. W tym pod placem Nowy Targ Gauleiter Hanke urządzał słynne przyjęcia dla dowództwa twierdzy. Pod powierzchnią Neumarkt zbudowano sieć schronów powiązaną z gmachem rządu śląskiego. Niektóre z tych pomieszczeń były obszernymi salami z wianuszkiem mniejszych salek. Pod placem było kilka takich układów planetarnych. Projekt natchnął kapitana Ottona von Scheibitza myślą o zorganizowaniu w jednym z nich luksusowego pufu dla wyższych oficerów.
Eberhard Mock.
Podłogi obłożono grubymi dywanami, a ściany obklejono tapetą złotego koloru. Wkrótce pojawiły się kobiety, które von Scheibitz ściągnął z innych burdeli w Breslau obietnicą sowitych zarobków i obcowania z lepszym towarzystwem. Do stałych bywalców należał pewien kapitan. Nie zadawał zbędnych pytań i nie szafował pocieszeniami. Ocierał łzy z policzków i milczał współczująco.
Tutaj po tej stronie znajdowały się pomieszczenia, w których mieszkali właśnie ludzie podczas nalotu. W takich ciasnych i nieprzyjemnych klitkach musieli spędzać niebezpieczne chwile nalotów. Tutaj znajdowały się różne instalacje, które były potrzebne w tym schronie. Generalnie to była w, podczas oblężenia to była kuchnia i tak ten schron został zaprojektowany, że w tym miejscu znajdowała się właśnie kuchnia, a tutaj część łaźni.
Franz Kragen w zachowanym do dziś pamiętniku opisuje czas oblężenia. Czekamy, kiedy to wszystko się skończy. Ludzie piją z rozpaczy, ile się tylko da. Żaden ze starych żołnierzy nie sądzi, by ten cały burdel miał jakikolwiek sens. Iwan jednak nie spieszy się. On dobrze wie, że i tak dostaniemy się mu w łapy.
Schron pod Placem Solnym, no to jest w sumie najlepiej zbadany ze wszystkich, bo jest w samym centrum miasta i przez to jest dosyć znany, dosyć popularny w, w kręgach eksploratorskich i ogólnie informacje są najlepiej dostępne o tym schronie. Zresztą są zachowane projekty Konwiarza. Zagadkowe jest to, że dokumenty yy, generała Niehoffa, które w swojej książce zawarł Karol Jońca i Alfred Konieczny, zabierają sobie spis schronów, które mówią o, o właściwie czwartym bunkrze. Bunkrze, który się nazywał Hanke Bunker. I ten bunkier dzisiaj yy, w sumie nie, nie jest znane jego ani dokładne położenie, ani jego zawartość. Wiadomo jedynie właśnie z dokumentów i z książki Jońcy i niemieckiego autora Gleisa, że, te że ten bunkier istniał faktycznie, że znajdował tam się szpital.
Ostatnie chwile w twierdzy opisuje też Hans Mende. Rozbite zostały akumulatory i zapanowała ciemność. Przestały działać wentylatory, swąd groził uduszeniem. Padł rozkaz otwarcia bramy i opuszczenia bunkra. Niełatwe to było zadanie, gdyż w pobliżu wejścia zapaliło się rozlane paliwo. Podoficer wyskakujący pierwszy potknął się, może też trafiony kulą, upadł i spłonął. Desperackim susem przeskoczyłem płonącą część korytarza. Ogarnęły mnie płomienie, ale wydostałem się na zewnątrz. Co sił biegłem przez plac przed siebie. Spaliły mi się częściowo mundur i włosy, na razie jednak byłem uratowany. Koledzy, którzy ze mną wybiegli w prawo i lewo, wpadli od razu w ręce żołnierzy radzieckich otaczających bunkier.
Głównym projektantem tych wszystkich budowli, czy większości tych budowli był, był naczelny architekt Wrocławia, Richard Konwiarz. Ta dokumentacja dotyczy szczególnie budowli naziemnych, natomiast najmniej jest dokumentacji dotyczącej budowli podziemnej. Prawdopodobnie wynika to z tego, że Niemcy przyjęli taką zasadę, że ten Wydział Budownictwa był podzielony jak gdyby na dwie części, część jawna i część tajna. Część jawna zajmowała się wszystkimi obiektami naziemnymi, natomiast wszystko, co było budowane pod ziemią, to znajdowało się w innym oddziale, w tak zwanej części tajnej. I albo te dokumenty zaginęły, albo zostały wywiezione gdzieś, może się jeszcze znajdują w archiwach, powiedzmy, niemieckich.
Projektant wszystkich wrocławskich schronów zaprojektował też jeden stadion, nazwany Stadionem Olimpijskim. Dlaczego specjalizujący się w budowlach militarnych architekt podjął się pracy nad stadionem, jedynym w jego dorobku? Na to pytanie do dziś próbują odpowiedzieć wrocławscy eksploratorzy.
Wieża zegarowa na wrocławskim Stadionie Olimpijskim.
Jedyne właściwie miejsce, które do dzisiaj budzi mój przynajmniej niepokój, jeśli chodzi o, o ten legendarny podziemny Wrocław. Dlaczego? To jest, to jest dziura, która pozostała po wszystkich wrocławskich eksploratorach. Oprócz mnie to tutaj jeszcze paru wierciło, wierciło i kopało. Tutaj miała być winda prowadząca do podziemi, do magazynów położonych na głębokości rzędu dwadzieścia czterdzieści metrów pod płytą stadionu y, olimpijskiego.
Informację ta przekazała panu Derkaczowi, który był wieloletnim pracownikiem Stadionu Olimpijskiego, pewna Niemka, autochtonka, której mąż prawdopodobnie pracował w tym podziemnym magazynie i ona za określoną kwotę pieniędzy, dość dużą prawdopodobnie, chciała przekazać wejścia i wszystkie informacje związane z tym podziemnym magazynem. Mogły tam znajdować się różne rzeczy służące tutaj przede wszystkim do, do obrony Wrocławia, no, do obrony twierdzy Wrocław. Niewykluczone, że pod koniec wojny Niemcy mogli zgromadzić tam także cenne rzeczy, czy to dobra kultury, czy, czy zbiory, czy dokumentacja tajna. No jest szansa, jeżeli ten obiekt istnieje, że on jest, powiedzmy, od wojny w stanie nienaruszonym.
Stanisław Derkacz pozostawił po sobie szkic, który przedstawia trzy potencjalne wejścia do podziemnego magazynu w wieży zegarowej, w pobliskim lesie i w bramie numer dwadzieścia cztery, która na zdjęciach lotniczych z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku jest wyraźnie zniszczona. Na zdjęciach widać też, że teren wokół stadionu był celem ataków bombowych.
Tej wersji pana Stanisława Derkacza, czy, czy wersji y, Niemki nikt nigdy nie potwierdził, nie istnieją takie materiały. Jedyną przesłanką, która mogłaby świadczyć o tym, że y, coś takiego było, było to, że y, w pewnym okresie oblężenia Festung Breslau te rejony były niedostępne. Stąd wysiedlono ludność i, i były one puste, a podobno ten teren był, teren stadionu i okolic był, był strzeżony.
Niepokój badaczy budzi również fakt, że prowadzącej do stadionu malutkiej uliczce nadano nazwę Adolfa Hitlera, zarezerwowaną zazwyczaj dla najważniejszej arterii komunikacyjnej w mieście. Podobnych zagadek jest znacznie więcej. Gerhard Scheuermann, adiutant komendanta Niehofa w Das Breslauer Lexikon, opisuje pewien tajemniczy korytarz biegnący pod rynkiem i dalej w kierunku podwrocławskiej Sobótki. Jego początki sięgały osiemnastego wieku, kiedy to Wrocław rozpoczął budowę systemu fortyfikacji. Również z niego korzystali obrońcy twierdzy Wrocław, która poddała się dopiero szóstego maja, dwa dni po Berlinie. Na nadejście wojsk radzieckich w podziemiach Wrocławia, schronach i piwnicach czekało sto czterdzieści tysięcy cywili.
Paul Peikert, wrocławski ksiądz, w swoim dzienniku Kronika Dni Oblężenia opisuje odbywające się w podziemiach msze święte. Piwnica była przepełniona. Wkrótce po rozpoczęciu mszy siedemset pięćdziesiąt bombowców rozpoczęło ciężkie naloty na nasze miasto. Pięć bomb spadło w najbliższym sąsiedztwie piwnicy, co tak wstrząsnęło całym budynkiem, że ściany się ugięły, a nam się zdawało, że dom nad nami się wali. Za każdym razem przewracały się lichtarze na zaimprowizowanym ołtarzu. Ludzie podrywali się ze swych miejsc. Za każdym razem sądziliśmy, że nadeszła nasza ostatnia chwila.